Witam cię serdecznie, drogi widzu, na kanale Shoteuu. Kto nie subuje Tempała, oczywiście zapraszam cię na twitch kropka tv ukośnik diabeł sześć, gdzie odbywają się praktycznie codziennie transmisje na żywo w godzinach wieczornych, więc wbijaj, jak chcesz z nami e, poglądać materiały, pograć wierki, wiesz jak jest. A dzisiaj będziemy sobie oglądać, jak czajnik został wyjaśniony, jakiś materiał od Gimpera, e, który ostatnio wleciał. Lecymy dur.
Kuba Patecki zdobył szczyt najwyższej góry świata. Szalony reporter pozywa revo, a czajnik został wyjaśniony przez zebo. O tej i o wielu innych sprawach
Przez zebo? Jak może ktoś zostać wyjaśniony przez zebo? To takie chyba najgorszy, najgorsze upokorzenie w twoim życiu, zostać wyjaśniony przez zebo.
pomówimy sobie już teraz, bo jak zwykle dzieje się bardzo dużo. Dlatego, drogi widzu, jeżeli chcesz być na bieżąco, koniecznie w tym momencie zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić najnowszych informacji z sieci. A na teraz mam dla was pytanie, czy pamiętacie swoje dziesiąte urodziny? Patrząc na demografię tego kanału, no to pewnie już nie. Ale nie martwcie się, możecie je przeżyć
Patrząc na demografię tego kanału, to pewnie nie pamiętają, bo rok temu było, a jak jesteś młody, to masz chujową pamięć. No jest.
jeszcze raz i cieszyć się urodzinami razem z Letyshops, <laughs>
O ja pierdolę, ale to było słabe przejście, przepraszam.
partnerem dzisiejszego odcinka, a my tymczasem zaczynajmy. A zaczniemy sobie od szybkiej informacji o wynikach finansowych wygenerowanych przez znaną wszystkim dobrze ekipę.
Nie widziałem, możemy zobaczyć Monkę.
Okazuje się bowiem, że interes panom z Krakowa się całkiem nieźle kręci, o czym świadczą
Shadow, dziękuję serdecznie. Wybrane skonsolidowane dane finansowe z ujęciem narastających za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pierwszy kwartał, o kurwica. Zapasy, czyli to chodzi, czekaj, zysk, strata netto. O kurwa, milion? To za pojebane kwoty są w ogóle. Inwestycje długoterminowe jedenaście milionów, krótkoterminowe aktywa finansowe czternaście i pół.
wyniki finansowe za pierwszy kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, opublikowane na kanałach ekipy, a także szeroko omówione przez wujka Łukiego na jego niedawno otwartym kanale YouTube'owym.
Nieźle.
dwa przecinek trzy miliona złotych, tyle wynosi zysk EBITDA ekipowej spółki za pierwszy kwartał tego roku. Oprócz tego otrzymaliśmy też sporo innych statystyk, takich jak zysk brutto, zysk netto, informacje o środkach ulokowanych przez nich w inwestycjach długoterminowych i wiele innych w raporcie, który łącznie liczy niemal siedemdziesiąt stron i szczerze mówiąc jest całkiem ciekawym i obszernym kompendium wiedzy na temat aktualnych działań ekipy.
Ciekawy jestem, jak będzie wyglądał. E, oni najprawdopodobniej to upubliczniają ze względu na to, że chcą, żeby troszeczkę ekipa holding na giełdzie wzrosła, nie? No to jest normalne, bo ona bardzo dużo spadek miała.
Mamy też dla przykładu porównanie wyników z tymi z zeszłego roku i chociażby wspomniana EBITDA, która teraz wynosi dwa przecinek trzy miliona, jeszcze w pierwszym kwartale zeszłego roku wynosiła natomiast niecały milion złotych, z czego jasno wynika, że zyski spółki rok do roku wzrosły o sto czterdzieści procent, przynajmniej w pierwszym kwartale.
Cześć, Borys. Nieźle.
Karol Wiśniewski i jego ferajna od wielu miesięcy pokazują, że wiedzą, jak robić YouTube'a i wiedzą, jak robić na nim naprawdę potężne pieniądze. Ja natomiast każdorazowo przy publikowaniu przez ekipę przez nich takich oto obiecujących raportów finansowych sprawdzam sobie aktualną cenę akcji spółki.
A ona rośnie cały czas spada, nie?
I ta tutaj przykładowo w ujęciu rocznym cały czas zdaje się być niewrażliwa na te informacje o sukcesach
A to jest dziwne akurat, bo jeżeli rzeczywiście takie dane cały czas pokazują, to powinno to rosnąć. Tylko że to jest też taka sprawa, Że to jest kanał YouTube'owy, nie? Nadal. Ekipa Holding to niby nie jest tylko kanał YouTube'owy, no ale całą swoją twórczość opierają na kanale YouTube'owym. A YouTube jak to YouTube potrafi być zaskakujący i nagle z dnia na dzień mogą kurwa stracić wszystko tak naprawdę, nie?
i zmierza powoli w dół.
I to bez większych wyjaśnień.
Aktualnie w momencie nagrywania tego materiału kosztując trzy złote i dziesięć groszy, co nie jest najniższą ceną w historii, bo w dwa tysiące dwudziestym drugim roku akcje ekipy jednego dnia były notowane nawet po dwa osiemdziesiąt pięć, ale generalnie pod tym względem nie wygląda to wcale dobrze.
To prawda.
Być może Wujas w jednym z przyszłych materiałów na swoim kanale poruszy tę kwestię, a jak nam to rozjaśni, dlaczego tak jest, to ja was na pewno o tym poinformuję, odpowiednio to skomentuję, a jeżeli chcesz tego nie przegapić, drogi widzu, to koniecznie sobie w tym momencie zasubskrybuj kanał. Konopski natomiast życzyłby sobie, żebyś subskrybował jeden z kolejnych jego kanałów newsowych. Okazuje się bowiem, że młody twórca ma ambicje do tego, by stworzyć prawdziwe newsowe imperium. I w ostatnich dniach zdecydował się otworzyć kolejny kanał.
Witajcie na kanale Plotkary, jest to kolejna odnoga projektu Na Czasie.
Jakiś czas temu głośno było o tym, że Konopski robił casting na potencjalnych nowych redaktorów. Wtedy ludzie zastanawiali się, w jakiej formie będą ci ludzie z nim współpracować. Teraz wygląda
To nie jest ta jedna laska z tych kurwa modelek czy coś takiego? Co tam sobie śpiewały?
na to, że już wiemy. Mikołaj tylko ma w planach otwierać kolejne i kolejne kanały newsowe, zajmujące się konkretnymi niszami, których on na swoim kanale pokryć
I ciekawa ścieżka rozwoju. Jak na swój wiek, to Konop pojebanie się rozwija.
nie może. Otrzymaliśmy już kanał dotyczący polityki nazywający się Wotum. Kolejnym
Jak to wotum im w ogóle schodzi? Jakoś idzie to? No polityka to jest ciężki temat. Wydaje mi się, że młodym jest ciężko zaufać ogólnie yy, w sprawach politycznych, nie? Jak jest bardzo młoda osoba. No tak idzie, jakby chciał, nie mógł, nie?
Już wkrótce
No nie wiem, ja osobiście na przykład jakbym chciał kanał polityczny pooglądać, to nie poszedłbym do tak młodych osób, jak są w Wotum.
kanałem okazały się plotkary prowadzone przez dwie urocze dziewczyny, które, jak rozumiem, mają poruszać zgodnie z nazwą bardziej takie plotkarskie tematy
Ale no jak na kanał polityczny to naprawdę nie działa najgorzej. Po dwadzieścia osiem trzydzieści tysięcy.
i pewnie skierowane bardziej do tej żeńskiej części widowni, a całość budowana jest pod większym brandem zatytułowanym Na Czasie. Wszystko jednak wskazuje na to, że nie jest to ostatni kanał ze stajni Konopa, bo na zdjęciu w tle opublikowanym na jego kanale możemy zobaczyć jeszcze jednego bohatera, który nie został odblokowany. Jest to dosyć ciekawa strategia przypominająca nieco ruchy panów z kanału Freak Fight Polska, którzy w momencie zdobycia pewnej dozy popularności zdecydowali się na pootwieranie kolejnych
Izak News! No chyba nawet radnym był ponoć? Okej. Ale still. Jakby, no wiecie, nie, nie ujmuję mu oczywiście, że nie ma wiedzy na ten temat, ale będzie ciężko to rozwinąć, mówię, ze względu na to, że to młoda osoba. Ludzie bardzo mocno patrzą, jeżeli chodzi o tematy polityczne na wiek, nie?
podobnych kanałów, również prezentujące newsy, ale z innych dziedzin. Tak dostaliśmy kanał RapTalk, InfluNews, które robią bliźniaczy do Freak Fight Polska content, tylko po prostu poruszają się w zakresie innych tematów, a wszystkie kanały nawzajem promują swoje materiały. Pomysł wydaje się być niezły, ale zobaczymy, czy prowadzący przetrwają próbę czasu. Kanał Wotum na mniej popularnych materiałach ma czasami problemy, żeby przekroczyć trzydzieści tysięcy wyświetleń, choć dosyć regularnie porusza się raczej w okolicy pięćdziesięciu sześćdziesięciu koła. Plotkary na razie ciężko ocenić,
Ale to też jest takie, no kurwa, że nie wiadomo czy pójdzie. Jak na otwo- no, nowo otwarty kanał polityczny po trzydzieści czterdzieści tysięcy na newsie, To nie jest najgorszy wynik, kurwa. Wydaje mi się, że Gimper ma bardzo mocno zaburzoną perspektywę, nie? To i szczególnie, że to robią osoby, których kurwa nikt nie zna. To jest tylko, że Konop powiedział, że jest takie coś i on to pcha. Ale tam są totalnie nowe osoby, które muszą swój imidż wyrobić. To nie jest kurwa kolejny kanał, który widmo rozbujało, bo się tam Gimper pokazał na miniaturce, więc jeden odcinek zrobił trzysta koła, a reszta po dziesięć, nie?
bo kanał wystartował dosłownie cztery dni temu, więc tak naprawdę sensowność i zasadność tego projektu zweryfikuje czas. Czas na pewno zweryfikuje też masowe decyzje streamerów o podjęciu współpracy z zieloną platformą streamingową. Chodzi tu oczywiście o Kika, który początkowo w Polsce znany był z tego, że streamuje na nim Denitrozyniak po tym, jak został zbanowany na YouTubie, ale w ostatnim czasie coraz głośniej mówi się o tym, że potrafi on płacić streamerom naprawdę duże pieniądze, jeżeli tylko ci będą przerzucać do niego ruch. Spore poruszenie wzbudziły chociażby statystyki pokazane przez Szymola, który to zadeklarował i pokazał to w swoim panelu na Kicku, że w ciągu nieco ponad miesiąca zarobił dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. A warto dodać, że w tym nie było chociażby pieniędzy z donate'ów, które stanowią również bardzo dużą część zarobków streamerów. Backstage'owo mówi się o naprawdę ogromnych kwotach proponowanym streamerom za przejście na zieloną platformę, ale nie na wyłączność. Cały deal polega na tym, by streamerzy nadal streamowali na Twitchu, ale przykładowo kończąc transmisję właśnie tam, jednocześnie cały czas przerzucając ruch na Kika, na którym również część ich transmisji miałaby się odbywać. No i słuchajcie, Franio, Rybson, Wysocki, Młodziutki, Mokry Suchar, Popo czy Xayo właśnie zasilili szeregi zielonej platformy i trzeba przyznać, że jest to transfer potężny, bo choćby
No ale widzowie, jest jeden haczyk. Jest jeden haczyk z Kikiem. Trzeba promować kasyno, nie? I to takie, to nie są już skrzyneczki kurwa w C S-ie i tak dalej, to jest promowanie kasyna internetowego, które jest w Polsce kurwa nielegalne. Niby da się to obejść jakoś, e, wyjeżdżając niby na Maltę, kurwa chuje muje dzikie węże.
ekipa Xayo Industries jak nikt umie
No i teraz pytanie, jak szybko im się to kurwa odbije? A wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że wszystkie te osoby, które podpisywały, chyba że się coś pozmieniało w kontraktach, ale z tego co ja wiem, wszystkie kontrakty, które były, trzeba, trzeba reklamować kasyno, jeżeli jesteś kurwa na kontrakcie na, na, na Kicku. I to jest e, info, które jest no jawne kurwa. Macie Evrona, który już streamował kasynko. Macie Evro, tego, e, Merganiego, który już streamował kasynko. No jestem ciekawy, jak się szybko to kurwa chłopakom odbije. Ja rozumiem, że no dobra, dziewięćdziesiąt pięć tysięcy miesięcznie. No ale ciekawy jestem, jak szybko kurwa dostaną miliony kary, nie? Za takie coś.
dowozić liczby i posiada naprawdę zaangażowane community.
Chyba że rzeczywiście tutaj chłopaki jakimś cudem wynegocjowali ee, inną umowę, ale śmiem w to wątpić. No jeżeli to wyjdzie taka sytuacja, widzowie, no to powiem tak. Połowa z osób, które podpisała ten kontrakt i będzie promowała kasynko na Kicku, to są te same osoby, które mówiły, że się brzydzą skinkami, później brali skrzynki za pieniążki. Mówili, że nigdy w życiu nie będą reklamowali hazardu jako hazardu i teraz sobie będą reklamować kasynko. No nie wiem, ja pierdolę, tak jakby ja rozumiem, że można być lekkim hipokrytą, ale takim skurwysyńskim hipokrytą?
Oczywiście fakt, że za powstaniem portalu Kick stoi kasyno online Stake, które na dodatek niektórym swoim twórcom płaci dodatkowe pieniądze, by ci na Kicku streamowali właśnie, jak kręcą ruletkami, czym ci mają promować hazard wśród użytkowników tych
Mówię, możliwe, że się coś na tych e, kontraktach zmieniło, ale wcześniej podstawą kontraktu było streamowanie kasyna. I dlatego są tak duże pieniądze. Możliwe, że się kurwa coś zmieniło, ale śmiem wątpić.
pełnoletnich, jak i tych niepełnoletnich. Prowadzenie internetowego kasyna jest oczywiście działalnością niezwykle intratną, nie dziwi zatem więc, że Kick ma ogromną ilość pieniędzy, by rozdawać je streamerom, by ci
I teraz yy, pojawia się pytanie, nie? Jak długo Kick będzie kurwa miał kata dziewięćdziesiąt y, tam czy dziewięćdziesiąt pięć czy sto procent na subskrypcjach? Jak długo będzie dawał miliony kurwa dla streamerów?
do nich przeszli. Zresztą również niektórzy polscy twórcy wylatywali na Maltę właśnie po to, żeby streamować, jak grają w internetowym kasynie, za co zapewne otrzymali potężne pieniądze. I cieszyły się te transmisje sporą popularnością, jak zresztą ogólnie na Kicku. Teraz, kiedy wszedłem sobie na tę stronę, to kategoria Slots and Casino z wynikiem sześćdziesięciu tysięcy widzów na żywo zajmuje trzecią lokatę wśród najpopularniejszych tematów prowadzonych streamów.
Trzecie miejsce.
Co w kontekście chociażby polskich twórców mających zamiar prowadzić tego typu transmisje jest o tyle problematyczne, że nasza rodzima ustawa hazardowa jest dosyć ostra, szczególnie w zakresie promowania hazardu do polskich użytkowników. W związku z tym temat będzie jeszcze na pewno do nas wracał. Oczywiście nie każdy twórca, który idzie na Kika, musi zaraz kręcić ruletkami,
No właśnie mi się wydaje, że musi, ale no zobaczymy, może się pozmieniały te kontrakty, też nie chcę zarzucać od razu wszystkim, nie? No ale ci, którzy poszli pierwsi, no już mamy kurwa przykłady tego. Evron i Mergani napierdalali normalnie na rulecie, nie?
ale myślę, że duże pieniądze wielu skuszą, a jak się temu zacznie przyglądać jakiś urząd karno-skarbowy, to może się zrobić nieciekawie. Nieciekawie wypowiedział się też Zebo na temat czajnika. I się czajnik zagotował.
Po raz kolejny kanały Commentary pokazują, jakim to ja nie jestem złym złodziejem, co widać po komentarzach i ogólnej narracji, jaka jest wokół mojej postaci w internecie.
Postanowiłem, że i ja dołączę do wielkiej zmowy kanałów Commentary i z niekłamanym uśmiechem zrelacjonuję wam ten temat. Wszystko bowiem zaczęło się od tweeta, który wstawił Zebo, raczej dosyć żartobliwie wyśmiewając kolejną tą sytuację, w której youtuber Czajnik dosyć mocno zainspirował się pewnym zagranicznym filmikiem. Dostaliśmy zatem od Zeba dwa screeny, na jednym widzimy zagranicznego tiktokera, który mówi
No a czy czajnik kurwa całej swojej kariery nie zbudował na tym, że podpierdala jeden do jeden content z zagranicy? Przecież to jest gościu, który na początku nie wymyślił żadnego swojego kurwa pomysłu, tylko podpierdalał miniatury jeden do jeden, pomysły jeden do jeden. On nie zrobił nic swojego na samym początku, więc co w tym dziwnego?
P O V, kiedy widzisz wielkiego szczura w kuchni, a potem okazuje się, że to twoja siostra. Obok tego natomiast rodzima wersja zrobiona przez czajnika, który również otwiera lodówkę i pisze, kiedy zobaczysz w kuchni ogromnego szczura, ale okazuje się, że to tylko twoja młodsza siostra. I Zebo nawet nic złego o tym nie napisał.
On napisał tylko: nic tu nie ma do zobaczenia, scrolluj dalej. A potem historia napisała się sama. Ludzie w komentarzach oczywiście zaczęli mocno śmiać się z tego, że o, ten czajnik znowu kopiuje i kradnie, bowiem do tego twórcy przylgnęła swego czasu łatka, że jest on polskim mister Beastem, ale nie tylko dlatego, że robi filmy o podobnej skali, ale też, że często przekleja jego tytuły i miniatury jeden do jednego, a nawet odtwarza niektóre sceny z filmów mister Beasta, dowożąc widzom te same reakcje i emocje. Można powiedzieć, że czajnik naprawdę wiernie stara się odwzorowywać oryginał. No i czajnik odpowiedział. Najpierw zarzucił Zebo, że cztery lata temu wziął udział w filmie na kanale Lure, w którym miał jak najdłużej wysiedzieć w saunie. No a potem pokazał, że dużo osób zrobiło podobne filmy. Następnie tłumacząc, że to, co on zrobił, to było tylko i wyłącznie odwzorowanie trendu z TikToka i że w ten sposób działa naprawdę dużo osób. Potem pokazał, że Zebo też przecież ukradł pomysł na kanał, no bo za granicą są kanały, gdzie facet puszcza gameplay z gry, a w tle komentuje jakieś aferki. No i w związku z tym Zebo miał ukraść cały pomysł na kanał. Potem czajnik opowiedział o spisku kanałów komentarii, które mają na celu wykreować go na złodzieja.
Poza tym, że
Znaczy, no dobra, okej, kurwa. E, mówimy tutaj o pomyśle na kanał, stricte commentary gamingowe, które zaczął e, w ogóle Leafy za granicą. Leafy już jest dawno wyjebany, kurwa, z internetu za swoje poglądy. I on na początku jako pierwszy zaczął puszczać gameplay jakiś randomowy i zaczynał gadać na swój temat, znaczy na jakiś tam temat, który sobie objął. A mamy po drugiej stronie czajnika, który nie wprowadza nic nowego, kurwa, do tych filmów, tylko je podpierdala jeden do jeden. To jest rawne podpierdalanie kontentu, a nie samego zamysłu na kontent. Czego on, kurwa, nie rozumie?
że po raz kolejny kanały Commentary pokazują, jakim to ja nie jestem złym złodziejem, co widać po komentarzach i ogólnej narracji, jaka jest wokół mojej postaci w
Znaczy, żeby nie było, widzowie, ja mam totalnie to w chuju, że on tak robi, no whatever.
internecie. Dużo łatwiej jest się do mnie przywalić i zebrać poklask wśród widzów, kolejne
Też trochę nie rozumiem, dlaczego ludzie tak bardzo piętnują tych, którzy rzeczywiście biorą pomysł na content i tak dalej. Może to głupio wygląda, że rzeczywiście przekleja jeden do jeden, no ale whatever, whatever. Dopóki nie przeszkadza to twórcy samego podstawowego dzieła, no to
followki i subiki, niż, nie wiem, stanąć w opozycji do tego. Paradoksalnie to brzmi, ale zastanawiam mnie, czy więksi
jakby trzymajmy nos w swojej dupie, a nie w czyjejś, co?
twórcy nie mają jakiejś zmowy milczenia, bo wszyscy
Jak bardzo się nie podoba content czajnika, to po prostu go nie ogląda i mi to w chuju, no nie? Co innego robienie tego samego na podstawie kogoś z zagranicy, a co innego kopiowanie miniaturek i scenariuszy filmu od kogoś innego. No o tym mówię, no to jest skurwysyństwo imo, ale... No,
robią dokładnie to samo w mniejszej lub większej skali, lub nawet zaczynali niektórzy gorzej niż ja. Wiem, że nie mieści wam się to w głowie, ale tak naprawdę było. Zabawne, że jak do trendu
no ja go nie oglądam i nie chcę, nie chcę kopiować. No tak, no o to mi chodzi, no jeżeli kurwa nie przeszkadza ci to, to to ogląda. Jak ci to przeszkadza, to tego nie oglądaj. Nie bądź kurwa strażnikiem e, czyjejś moralności, po prostu wiesz, jakby to przeszkadzało mister Beastowi, to by ściągnął kurwa kanał Czajnika w dwie sekundy.
podepnie się, nie wiem, Friz, Rezi, Blowek czy Oj Wojtek, to jest luz, ale ja jestem złodziejem. No, Friz jeszcze trochę ma gorzej niż reszta, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Może oni
No ale no jeżeli według niego on nie robi nic złego, no to sam się topi w własnej hipokryzji, no co.
nie chcą, żeby powstawali na rynku nowi twórcy, bo zabiorą im kawałek chleba, ale ja mogę wam pokazać, jak to działa, bo nie boję się, że ktoś inny zgarnie kasę z wyświetleń czy współpracy.
No i problem
Ale mister Beast chyba tam niejednokrotnie mówił o tym, że on ma to w chuju, nie? Że ktoś kopiuje tam jego, jego materiały.
w tym, że czajnik <clears throat> strasznie p***oli głupoty. Choćby o tym, że to on jest krytykowany, a inni nie są. No bo oczywiście, że to nieprawda, bo chociażby Friz był bardzo mocno jechany, czy to za kopiowanie ekipy Logana Paula, czy to również za podpalanie miniaturek jeden do jednego. I nawet Zebo, z którym teraz czajnik ma dramę, nagrał odcinek o czajniku i Frizie. To po pierwsze, a po drugie, mam wrażenie, że czajnik kompletnie
Ja pamiętam, jak była modna e, właśnie takie dramki na przypierdalanie się z kradzieżą miniaturek i tak dalej. To kiedyś jeden twórca się do mnie przypierdalał o to, że kradnę miniatury z Dead by Daylight. Gdzie wiecie, jak ja robiłem miniatury? Brałem, e, wpisywałem Dead by Daylight, brałem jakiegoś, jaką, jakiegoś stokowego arta ze strony Dead by Daylight i wpierdalałem jakiś napis albo y, postać z D B D i to była <laughs> kradzież miniaturek, gdzie ja kurwa robiłem to na pałę, bo nie umiałem robić miniaturek totalnie. Ersonek, dziękuję serdecznie za piętnasty miesiąc.
nie rozumie, dlaczego ludzie się z niego śmieją,
No ale kradłem miniaturę, bo brałem to samo zdjęcie z głównej strony gry, nie? <laughs> Więc...
że jest kserokopiarką i złodziejem. Bo przykłady, które on podał, na przykład w kontekście Sauny i Zebo, to są filmy, które są podobne do siebie. I zobaczcie, <clears throat> miniaturki są podobne. A to jest miniatura Czajnika i miniatura mister Beasta. One nie są podobne, one są <laughs> prawie identyczne. I czy to jest coś super strasznego? No w sumie nie, mam wrażenie, że większość osób już się z tym pogodziła, że tak to wygląda. Zresztą czajnik słusznie zauważył, że to nie jest tak, że tylko on to robi. Ale problem leży gdzieś indziej. Chodzi o to, że tylko on się o to obraża i produkuje, próbując całemu światu udowodnić, że wcale tak nie jest.
No właśnie.
Gdzie Friz w momencie, w którym padały do niego dokładnie te same zarzuty, to po prostu to olał i na to nie odpowiadał i robił swoje. A oprócz tego wystartował też z wieloma autorskimi projektami, które nieco przysłoniły to, bo swego czasu
Które też zostały pojebane, by the way. Zrobił mafię jako pierwszy? No i mamy sabotażystę, który jest kopią mafii, kurwa. <laughs> Whatever.
też sporo tego typu patologii <clears throat> dalał. A im bardziej czajnik o tą łatkę złodzieja i kserokopiarki się oburza, tym więcej daje ludziom tak naprawdę wody na młyn i sam sobie nakręca na siebie mema. I w tym momencie, spinając się na tweet Zeba, nie poprawił swojej sytuacji, bo tak to ludzie by się pośmiali z tego, co wrzucił Zebo, pięć osób by czajnika zwyzywało i by było po temacie. A tak to Zebo mu nagrał film z odpowiedzią, mnie sytuacja rozbawiła, więc też se nagrywam newsa i wy teraz to oglądacie. I ta łatka kserokopiarki i złodzieja się jeszcze bardziej do niego przykleja.
Nie no, mafia to cztery lata temu od Offline T V była?
I ta
A, no to widzisz, no to też podjebane. <laughs> No cóż.
Tak to się kręci, choć czajnikowi może się
Czyli wcale nie autorski pomysł. <laughs>
wydawać, że jest to tajna zmowa i spisek wycelowany w młodego, ambitnego twórcę po to, żeby się, broń Boże, przypadkiem nie wybił. Swego czasu spisków intryg wśród kanałów komentarzy doszukiwał się także szalony reporter. To jednak są już nieco zamierzchłe czasy, rzekłbym nawet, że prehistoryczne, no bo rzeczywiście od tamtych jego rozważań sporo się wydarzyło. Tak jak zresztą sporo się działo w rozkręconej przez niego aferze dotyczącej kanału M G P Garage, bowiem jak zapewne pamiętacie, na wywiad do szalonego reportera przyszedł niejaki pan Artur, który dostarczył bardzo szeroki research na temat różnych nieprawidłowości i szemranych działań pana Glinka prowadzącego kanał o motoryzacji. Gdzieś w to wszystko dosyć mocno został zamieszany Budda, którego niby bezpośrednio zarzuty nie dotyczyły, ale w pierwszej wersji materiału na miniaturce Szalonego się pojawił i do tej afery był dosyć
Dziękuję za dwudziesty dziewiąty miesiąc, Maciej Są, siema.
Kielu.
mocno wciągany, później zresztą też wydawał statementy, oświadczenia, odcinał się od tego. W związku z tym, kiedy ostatnio wokół Buddy znowu zaczęło robić się gorąco, a youtuber, jak zresztą was informowałem w ostatnim odcinku, informował, że miał być nawet szantażowany przez jakieś osoby, które to prywatnie jego zdaniem miały mocno zatruwać mu życie, to w środku tego całego zamieszania nagle znalazł się gość szalonego reportera z afery z M G P Garage, czyli pan Artur, który to nagrał serię storiesów informujących, że zmierza właśnie na spotkanie z Buddą celem przekazania materiałów i były to takie storki bardzo dziwne i zeschizowane. Później Budda poinformował, że facet został zawinięty przez policję, bo to on miał być tym szantażystą, który chciał wyłudzić od niego pieniądze, a w międzyczasie niedługo po tej całej sytuacji z kanału szalonego reportera zniknął film z Arturem dotyczący afery M G P Garage. Temat omawiał między innymi Revo na swoim streamie, który w pewnym momencie rzucił coś takiego.
Kurwa, jaki ten scenariusz jak, jak z filmu normalnie, że chłop ma jakieś oddzielne urządzenie, na których zabezpiecza materiały, ja pierdzielę, że to potem gdzieś tam wlatuje. No ale to jak rozumiem, to ten film się miał ukazać w takim razie na kanale Szalonego, tak? Lub się ukaże w ogóle na kanale Szalonego. Szalony w gazie, tutaj drama ze Stanowskim, tutaj ten, <laughs> afera z Buddą, jakiś mocny materiał.
No i panu Matysiakowi
Ej, mnie to w ogóle zadziwia, że szalony reporter... Kto kurwa, kto śledzi tak realnie, kto śledzi kurwa karierę szalonego reportera? Bez kapy. To jest gościu, który zawsze się wpierdala w jakąś dramę, zawsze ją kurwa przegrywa i później próbuje ratować swój wizerunek. I on w taki sposób kurwa działa i funkcjonuje. Ja pierdolę! Po chuj ktoś go śledzi w ogóle. No nie, nie, nie pojmuję tego totalnie. No jedyne co widzę realnie to tylko po to, żeby się pośmiać z niego, nie?
się ta wypowiedź bardzo nie spodobała, do tego stopnia, że zdecydował się, że nie tylko on musi to zdementować, bo nigdy takiego planu miał nie mieć, ale oburzył się na tyle, że stwierdził, że pozywa Revo.
Sprawa jest na tyle po poważna, jest zbyt poważna, by cokolwiek domniemywać. Może tak. Ja w innym wypadku, jeżeli będą się takie rzeczy działy, to będę musiał działać prawnie przez kancelarię, bo muszę
Ale za co on chce porywać ze... <laughs> Czekaj,
na tyle po, poważna, jest zbyt
On chce pozwać Revo za to, że powiedział to ja pierdzielę na streamie? Nie, no odklejka.
poważna, by cokolwiek domniemywać. Może tak. Ja w innym wypadku, jeżeli będą się takie rzeczy działy, to będę musiał działać prawnie przez kancelarię, bo
Kurde, a to nie jest tak, że może lepiej przestać kłamać na swoich e, materiałach i przestać, do, znaczy zacząć dostarczać jakieś dowody, jeżeli się już kogoś oskarża, a nie rzucać tutaj, że pozwy będą latać? Nie no, taka wiecie. O, powiem to jak w filmach. Wyobraźcie sobie, że istnieje takie uniwersum, w którym y, można prowadzić filmy w taki sposób, żeby nie rzucać bezpodstawnych oskarżeń. Wyobraźcie sobie, że istnieje takie uniwersum, taki świat, w którym y, można sobie robić zasięgi na realnych newsach i wyobraźcie sobie, że jest taki świat, w którym nie musicie oskarżać kurwa drugiej osoby, że niszczy twój wizerunek. Ciekawe, nie? Ale by zajebisty świat był. Oczywiście ja o nikim nie mówię, nie?
muszę bronić dobrego imienia, ale przede wszystkim konsekwencji, jakie takie wasze czy czyjeś słowa mogą pociągnąć. I dlatego tu w przypadku Revo ja zdecydowałem, że taki pozew pójdzie, no bo jeżeli ktoś, gdzie ja nie miałem z tym nic wspólnego, nie było najmniejszej mowy o jakiejś puszczeniu na moim kanale, nie brałem udziału w filmu, a on, a pewnie robili razem, pewnie miało pójść u niego. Nie, no to sorry, to już przy tak poważnej sprawie nie można sobie tak gadać.
No ale wracając do Revo, to jeszcze się nie wypowiedział. A jako że Revo to moja druga dziewczyna, a ja wierzę z kolei w związki partnerskie, to wierzę, że obroni się sam. I go o jego perspektywę zapytam na najbliższym zgrzycie, więc drogi widzu, zasubskrybuj sobie, żeby nie przegapić. A jak się temat mocniej rozwinie, to też zrelacjonuję go tutaj, dlatego ten kanał też sobie zasubskrybuj, żeby nie przegapić.
Hit.
A my lecimy dalej. Nie wiem natomiast, co dalej będzie robił Kuba Patecki, bo chłop w takim tempie odhacza
Tak, ale wiesz, bardziej chodzi Bodziu o to, że on nawet nic nie powiedział za bardzo, nie?
kolejne challenge, że za chwilę mu się skończą i będzie musiał latać w kosmos albo robić inne dziwne, niebezpieczne rzeczy, bo po tym jak ukończył Ironmana, wziął sobie na cel kolejne już wyzwanie, tym razem miał zamiar wejść na Mount Everest. No i jak zapewne już się domyślacie, udało mu się.
Nareszcie jesteśmy na szczycie Everestu. Dziękuję wszystkim, którzy wpłacili na zbiórkę.
Polska górą, napisał twórca w pięknym poście na Instagramie, w którym poinformował, że udało mu się osiągnąć cel. Zdjęcie w ciągu doby wygenerowało ponad siedemset tysięcy polubień. Ale nie to jest w tym wszystkim najpiękniejsze, bowiem podczas swojego ataku na szczyt Patecki uruchomił zbiórkę we współpracy z fundacją Cancer Fighters.
Ja też z tej aplikacji kupowałem.
I uwaga, planował zebrać pół miliona złotych, a zbiórka została zamknięta z kwotą osiemset osiemdziesiąt pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt ziko i jest to popierdolona kwota, za co dla Pateca jeszcze większy szacun.
Idź pan w chuj.
Internet oczywiście eksplodował od komentarzy z gratulacjami i wyrazami szacunku dla Pateckiego, Bo zdobycie najwyższego szczytu świata to naprawdę ogromne osiągnięcie. A zebranie do tego prawie miliona złotych na fundację pomagającą osobom chorym na raka to najpiękniejsze dopełnienie tej historii, jakie moglibyśmy sobie wyobrazić. I teraz pozostaje tylko czekać na obszerne wideo z relacją z tej ogromnej wyprawy, w którym jestem już absolutnie przekonany, że Patecki wyznaczy sobie jakieś kolejne, nowe, jeszcze bardziej wyzwanie, choć nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co by to mogło być, ale patec na pewno już wie i na pewno nam o tym opowie. A jak już to zrobi, to ja was o tym poinformuję, dlatego drogi widzu, zasubskrybuj sobie kanał, żeby na pewno nie przegapić i dziękuję za uwagę. Pa, pa!
Dobra.